No, witam serdecznie. Grzegorz, Szczeciński Klub Azji z tej strony. Dziś przygotowaliśmy dla Was rozmowę ze szczecinianinem Krzysztofem, który przebywa w Chinach. Jest podróżnikiem, założycielem Activate Szczecin. Obecnie ponownie w Chinach od jakiegoś czasu, ale to już się dowiemy o nim szczegółowo. Cześć Krzysztofie.
Witam serdecznie.
To powiedz, co ostatnio porabiałeś w okresie tego, kiedy w Chinach, a potem już na świecie szalała epidemia koronawirusa? <laughs> Jak to u ciebie wyglądało?
W Chinach do dwudziestego stycznia nie było to jakoś widoczne na ulicach, w mediach, że ten wirus jest niebezpieczny. Ludzie nie izolowali się, nie nosili masek.
Do dwudziestego stycznia, okej.
I tak, i, i właśnie tego dwudziestego stycznia wyjechałem, ponieważ to jest okres chińskiego Nowego Roku.
Mhm.
Wyjechałem do Indonezji. Początkowo planowałem spędzić tam tylko dwa tygodnie, ale przez koronawirusa spędziłem tam cały miesiąc i kiedy się wiza kończyła, postanowiłem się wylecieć do Tajlandii, czyli sobie przedłużyć wakacje.
Hmm. Mhm. <laughs> Tam jeszcze też obowiązywał Nowy Rok, czy już było normalny czas pracy w Tajlandii wtedy? <laughs>
W Tajlandii, Tajlandia ma swój własny Nowy Rok i jego obchodzą w kwietniu.
A,
Tak? Się nazywa Songkran. Jest bardzo podobny do naszego śmigusa dyngusa, ponieważ leją się wodą. Polewają się nawet lodowatą wodą.
<laughs> okej.
Bardzo fajna, fajna zabawa. No w Chinach niestety tylko fajerwerki. <laughs>
Czyli co, śledziłeś, śledziłeś po prostu te informacje w, w Chinach, co się dzieje w, w tym czasie, kiedy przebywałeś poza, poza granicami kontynentalnych Chin?
Tak, dokładnie. Na, na WeChacie, czyli chińskim komunikatorze, śledziłem informacje, co się dzieje w Chinach i wspólnie ze znajomymi podjęliśmy decyzję, że nie wracamy na razie do Chin.
Mhm. Mhm.
A, no ale wróciliśmy dwudziestego siódmego bodaj, dwudziestego siódmego albo ósmego lutego, co było dobrą decyzją. A, i, i, i właśnie granice zostały zamknięte kilka dni później. A, to znaczy ludzie zaczęli przechodzić kwarantannę. Rząd chiński wysyłał ludzi z zagrożonych terenów na przymusową kwarantannę do hoteli, za które trzeba płacić od dwustu do sześciuset juanów na dzień, to jest sto do trzystu złotych na dzień.
Mhm.
I ta kwarantanna tak.
U, o, to, to,
Mm. Jest to bardzo,
Czyli w sumie ci się udało przyjechać przed tym, przed tym zarządzeniem jeszcze.
tak dokładnie, jest to <laughs> bardzo droga kwarantanna, czternastodniowa, także tak, mnie się udało. Na szczęście nie jestem chory.
Mhm. Badałeś się? <laughs>
Nie, ale, ale
Nie miałeś w ogóle objawów żadnych, rozumiem.
tak, dokładnie.
Mhm.
I teraz przez prawie miesiąc nie wychodziłem z domu. Um, chociaż na ulicach życie już wygląda na to, że wraca do normy. Część ludzi już bez masek chodzi, chociaż większość, zdecydowana większość dalej w maskach.
Dalej, dalej chodzi w maskach. A właśnie jak to wyglądało ten, ten miesiąc temu, koło tego dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego lutego? Jak wyglądało miasto? Bo nie wspomnieliśmy, gdzie teraz jesteś. W Dongguan teraz przebywasz. Dobrze, dobrze w miarę powiedziałem?
E, tak, dokładnie. E, dwudziestego siódmego przyjechałem do Guangzhou, gdzie spędziłem jeden dzień. E, nielegalnym jest, żeby spędzać e, noc w innym miejscu niż miejsce zamieszkania tak naprawdę podczas e, tej epidemii, ale no Chiny jak to Chiny, wszystko jest możliwe, więc, e, więc weszliśmy do, do community garden, e,
Mhm. <laughs> Mhm.
jak to określić po polsku, e, wspólnoty mieszkaniowej e, siostry dziewczyny, więc e, no, weszliśmy w sumie na pewniaka, tak? Byliśmy pewni siebie, że tutaj mieszkamy, nie było nas miesiąc, także musi nas teraz wpuścić.
Aha. Aha, w ten sposób.
Strażnik. No i strażnik nas puścił. Tak, nie było problemu. Jak miasto wyglądało? Puste ulice, niewiele ludzi na zewnątrz. Um, wszyscy ludzie są pozamykani w tych właśnie e, wspólnotach mieszkaniowych. E, zawsze jest jeden strażnik albo więcej, który pilnuje, żeby e, nie weszła osoba niepożądana albo nie wyszła. Tak? Jeszcze, jeszcze, jeszcze kilka tygodni temu pilnowali, żeby ludzie też nie wychodzili.
No rozumiem. No to faktycznie, to dos-, dosyć zarządzenia poważne, ale no trochę faktycznie mogłeś obejść. Tak jeszcze też nie, nie wyjaśniłem dokładnie to, żeby Państwo też mieli orientację. E, Guangzhou, czyli częściej u nas określane jako Kanton, jeszcze gdzieś ta stara wersja, to jest południe Chin e, i miasto, w którym teraz mieszkasz, Dongguan, to taka w sumie, takie w sumie średniej wielkości miasto, bo tam raptem siedem milionów czy osiem milionów mieszkańców to nie jest jakoś szczególnie dużo, <laughs> jak na warunki Chin. Dosyć oddalone od tego, tego epicentrum początkowego, od Wuhan, około tysiąc kilometrów tam mniej więcej w prostej linii, bardziej na północ Wuhan się znajduje, to tak też orientacyjnie, w miarę dobrze mówię, mam nadzieję. <laughs>
Tak, tak, bardzo dobrze. E, cała prowincja Hubei została odcięta w sumie od świata, ale, ale w Guangdong było całkiem, całkiem okej. Niewiele przypadków. W moim e, się nazywa miasteczko.
Mhm.
Mamy miasteczko w mieście. <laughs> Miasteczko się nazywa Changping.
Aha.
To jest taka
Mhm.
podrzędna jednostka Dongguan. E, U nas były tylko dwa przypadki, także jest w miarę bezpieczne. Ludzie już na ulicach mm, czują się bardzo swobodnie. Kolejki są niesamowite w restauracjach, w kafejkach. Ludzie się już...
I już normalnie się gromadzą w tych, tych miejscach publicznych ludzie, rozumiem.
Tak, tak, dokładnie. Ludzie bezgranicznie ufają rządowi, także wie, wierzą w to, że rząd zapobie, e, zapobieży. <laughs> Już, już powoli polskiego zapominam polskiego.
Mhm. <laughs> Za to są-
E, tak, zapobiegnie temu, żeby mm, wirus przyjechał z zagranicy. Tak? Um, co prawda większość ludzi przechodzi kwarantannę, ale po pierwsze nie wszyscy, po drugie um, wirus może się ukrywać więcej czasu niż te czternaście dni.
No tak.
Um, to jest...
No tak, to, o tym też już gdzieś się pojawiała informacja. Mhm.
Tak, tak. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jest spokojnie. Szkoły jeszcze nie ruszyły, ale mogą e, ruszyć już wkrótce. A tak, by the way, dzisiaj jest ósmego marca.
Mhm.
Od dzisiaj Chiny zamykają granice dla obcokrajowców. I nieważne, że się ma wizę pracowniczą, biznesową czy turystyczną, nie można wjechać do kraju, chyba że są to specjalne wizy, które ludzie wyrabiają, żeby pobrać, zakupić materiały medyczne, takie jak maski, kombinezony i tak dalej.
Mhm. Aha, czyli tylko, tylko po jakieś zakupy medyczne mogą obcokrajowcy się dostać, ale Chińczycy już mogą y, wracać do swojego kraju, tak? Jeżeli przebywali za granicą. Czy ich to też obowiązuje? Orientujesz się?
Chińczycy wracać do, do Chin bez problemu. Rząd chiński ograniczył loty dla każdego przewoźnika lotniczego Tylko jeden dzień w tygodniu do danego kraju może wylecieć samolot. Raz. Tak?
Mhm.
Raz, raz w tygodniu.
No właśnie przeglądając, przygotowując się do rozmowy z tobą, spojrzałem na te dane w Guangdong samego, samych gdzieś przypadków. To faktycznie nie ma tego zbyt dużo, bo jak na, na tam siedem milionów mieszkańców, dziewięćdziesiąt dziewięć przypadków, jedna ofiara śmiertelna. Natomiast to, co mnie zainteresowało, to oczywiście nie jest jeszcze wielka liczba, ale rozumiem te, te zabezpieczenia rządu chińskiego, skoro już jeden przypadek, ten setny przypadek w Guangdong, to jest osoba, która przybyła z Hiszpanii. Więc to, to już jakby mogą, mogą być tego typu nawroty faktycznie zauważalne, że już nie jest epicentrum, Chiny już kończą, nie są już epicentrum tego, te, tego koronawirusa, tej, tej choroby, a coraz więcej mo- może przybywać z zagranicy, więc to też jest jakieś tam zagrożenie dodatkowe. Trochę się nie dziwię.
Tak. Tak. Problemem jest to, że większość importowanych wirusów pochodzi od Chińczyków, którzy przebywali za granicą. Także niekoniecznie.
No tak, to nie turyści, tylko powracający obywatele tego kraju też są zagrożeniem.
Tak, tak, dokładnie.
Ale to rozumiem, że to, czy teraz jak Chińczycy wracają, jeżeli się orientujesz, to oni podlegają kwarantannie, czy po prostu mogą od tak sobie wrócić?
Rząd chiński wydał listę państw, które, z których jeżeli się powraca do Chin, te osoby muszą obowiązkowo przejść kwarantannę. Jest tam chyba szesnaście czy dwadzieścia krajów jak na razie.
Mhm.
Polski jeszcze nie ma, ale zobaczymy, jak to wygląda, jak to będzie wyglądało w przyszłości.
One na pewno będą aktualizować.
Um, tak, to znaczy mm, to tylko jeśli chodzi o chińskich obywateli, oczywiście powracających.
Nie, no jasne, jasne.
Z...
Hmm. No to jest, to sytuacja, można powiedzieć, że jest w miarę zapobieżona, ale tak według twojego zdania jako obcokrajowca, który tam przebywa, czy faktycznie starania rządu są takie no, miarodajne, czy to raczej uważasz, że jakieś tam tuszowanie było, czy tam łagodzenie sytuacji, jak twoim zdaniem oczywiście, czy z tego co słyszałeś, może coś ci się obiło o uszy?
Rząd chiński nie ma za dobrej opinii, jeśli chodzi o, o prawomówstwo, także e, ja wolę się nie wypowiadać. Ja <laughs> przesiaduję w Chinach, także,
Rozumiem. Mhm. Oczywista sprawa, ja oczywiście nie będę, nie będę drążyć.
także to, co wydawało im się, że jest poprawne. Jako tako epidemia jest ogarnięta przez rząd.
Mhm. No tak, no to, to, że całą prowincję zamknęli, to też w jakiś sposób y, też na pewno pomogło, nie?
Tak, tylko że pięć, e, tydzień, e, sorry, jeden dzień przed e, zamknięciem granic ponoć pięć milionów obywateli Wuhan wyjechało z miasta. Nie wiem, czy to prawda. Jeżeli tak, no to
No to,
nie wiem, czy to jest, czy to była bardzo dobra decyzja.
no dokładnie, ale to by trzeba było faktycznie zweryfikować i też nie wiadomo, na ile na zachodnich stronach też takie informacje są potwierdzone, dostępne, no bo też, no ale to faktycznie w politykę się może nie zagłębiajmy, żeby też nie, ani nie, nie robić dla ciebie problemów, ani też nie, nie bawić się w spekulacje, bo to też na zdrowie nigdy nie wychodzi. <laughs> To czyli tak naprawdę ten czas największej, największego epicentrum, największej, kiedy ta epidemia panowała w Chinach, praktycznie przebywałeś poza. No masz, właśnie mówiłeś, że masz dziewczynę Chinkę, Chinkę, tak? Jak, znaczy, udało nam się spotkać w takim terminie, że akurat jej nie ma, bo tak byśmy się może czegoś od niej dowiedzieli, ale jak, tak jak ty to widziałeś z jej strony, mocno to przeżywała w tym okresie, jako że co, co, co się dzieje w jej kraju?
Nie tak mocno. W sumie bała się trochę o, o jej rodzinę. Ma cztery siostry i, i rodziców, którzy zostali w kraju, ale, ale rodzice mieszkają w bardzo małej wiosce, tylko trzy tysiące mieszkańców, więc była prawie pewna, że tam wirus nie, nie dojdzie.
Mhm. <laughs> Tak.
Nie, nie martwiła się za bardzo, ale kiedy przebywaliśmy za granicą, bardzo pragnęła powrócić i w sumie tylko dlatego wróciliśmy dwudziestego siódmego lutego. I
No w sumie to wam na dobre wyszło, że przyjechaliście szybciej, nie? <laughs> Na to wychodzi, że to uniknęliście tej kwarantanny w twoim przypadku przede wszystkim. Akurat tak to wam wyszło. A czym się teraz zajmujesz po tej epidemii, powiedz, po tym już tam szczycie epidemii?
obecnie pracujemy dorywczo razem z moją dziewczyną. Pracujemy trochę on, online jako nauczyciel angielskiego. Mamy różne aplikacje do nauk innych ludzi, także w Chinach, w sumie większość w Chinach. A w zeszłą środę byłem kręcić reklamówkę dla chińskiej firmy.
O!
Także tak.
Także jest, jest, jest co robić.
Nie jest co robić. A jeszcze właśnie taką sobie rzecz przy, przypomniałem, bo doczytałem, że w Guangdong jest największe centrum handlowe na świecie w ogóle. W tym czasie też były tak samo jak w Polsce, tutaj w Szczecinie mamy pozamykane centra handlowe, są tylko spożywcze i powiedzmy, że apteczne punkty pootwierane. Jak właśnie to wyglądało w tym czasie? Jak, o ile się orientujesz, no bo cię nie było na miejscu w tym czasie.
Byłem w tym centrum handlowym przed wybuchem epidemii i <laughs> wyglądało całkiem pusto. Większość sklepów, większość powierzchni sklepowej jest niewynajęta.
Mhm.
I ogólnie całe, całe cent-, całe, mm, nie wiem, czy to można nazwać centrum handlowe, tak? Jest to kompleks budynków handlowych. I wyglądało to całkiem pusto, jeśli chodzi o ilość sklepów i ilość ludzi również. Także <laughs> nie jest to nic nadzwyczajnego. Centrum handlowe nie znajduje się w centrum miasta, więc tak, dla wielu ludzi nie jest to wygodne, żeby tam się dostać i zrobić zakupy.
Mhm. No to
Ale tak, pozostałe centra handlowe były z-, pełne ludzi cały czas w Dongguan. Obecnie to wygląda tak, że każd-, każda osoba, która chce wejść do centrum handlowego, musi posiadać e, aplikację i kod Q R, który jest skanowany przez strażników, pobierana jest temperatura i, i wtedy można wejść. E, ten kod Q R jest, e, odnośnikiem do naszego, e, do naszej historii, e, pobytu. E, to jest taki tak.
Aha, lokalizacji jakby.
E, tak, tak, tak. E,
No ciekawe rozwiązanie.
mhm.
A, a tutaj mówię, że życie wraca też do n-, takie życie uliczne, kafejki, restauracje są po, pootwierane. Też są jakieś podobne zabezpieczenia, czy już po prostu swobodnie można się poruszać?
Y, Obecnie swobodnie można się poruszać. Jeszcze kilka tygodni temu, kiedy było się na ulicy bez maski, policja mogła zgarnąć z ulicy, odwieźć do domu i zablokować drzwi i, i poddać mieszkańców danego mieszkania obowiązkowej czternastodniowej kwarantannie.
Nie warto było wychodzić bez maski. Obecnie nikt nie pilnuje tego. Wielu ludzi już, wiele ludzi już chodzi bez masek. Swobodnie można się przemieszczać po całych Chinach. Wuhan został odblokowany bodajże wczoraj czy przedwczoraj.
Mhm, to faktycznie życie do, do normy wraca. A jeszcze w tym czasie y, też jak, jak no, przebywałeś wtedy za granicą, ale może też się orientujesz, jak wówczas z wyżywieniem powiedzmy wyglądało, z zaopatrzeniem sklepów na terenie Chin, tak teraz u nas się było, rzucili się ludzie na, na duże ilości zakupów. Czy też taka sytuacja słyszałeś, żeby w Chinach miała miejsce, żeby porobić zakupy, czy raczej ludzie kupowali online, czy w jaki sposób w ogóle funkcjonowali w czasie, kiedy byli zamknięci w domach?
Tak, panika wyprzedażowa była tylko w pierwszym tygodniu, od dwudziestego do dwudziestego siódmego, pierwszym tygodniu takiej e, już mm, epidemii, tak? Były w czasach epidemii, tak liczę od dwudziestego stycznia, e, ale poza tym nawet w Wuhan nie zabrakło żadnych, żadnych towarów e, poza tym pierwszym tygodniem.
Stycznia. Mhm.
W internecie można znaleźć filmiki ludzi, którzy, którzy wychodzili właśnie do Carrefoura, który był samoobsługowy. Wszystkie produkty były dostępne na półkach, ale <laughs> ulice były puste. Także ludzie brali walizki, żeby kupić jak najwięcej jednorazowo, tak na, na tydzień lub dwa i wracali do domu i się zamykali.
No, to bardzo rozsądne podejście, jednak zdyscyplinowane, zdyscyplinowane społeczeństwo, jednak się przejęli tą sprawą. Chyba, chyba dobrze, że tak wyszło.
E, tak, tak. Myślę, że Chińczycy dobrze do tego podeszli. Oczywiście zdarzają się wyjątki, są filmiki w internecie również, które można zobaczyć, jak starszy facet kichający na rękę, a potem smarujący po wszystkich przyciskach windy.
Ojej.
No ale to, to oczywiście w każdym kraju się zdarzają tacy mniej.
Nie no, oczywiście, że tak. Pełno teraz takich rzeczy można zobaczyć. No, nieuwaga jest wszędzie, a widzimy, no, Chiny opanowały tą sytuację dosyć sprawnie, a no wiemy, co się dzieje na południu Europy teraz pewnie też o Włoszech na pewno słyszałeś, teraz Hiszpania robi się też bardzo nieciekawie, a no też wiemy, że to, to jest społeczeństwo, to są społeczeństwa dużo luźniej podchodzące do <laughs> kwestii dyscypliny i to, to może być też duży problem też z tego powodu.
Tak, tak. Same Stany Zjednoczone, tak?
No dokładnie. Teraz tak naprawdę nic.
Ich prezydent,
Mhm, no proszę, proszę.
Prezydent dosyć długo nie podchodził poważnie do tematu, a teraz mówi, że, że Chiny nie uprzedziły wystarczająco wcześnie.
Mm, to tak, oczywiście, winni zawsze są na zewnątrz. <laughs> No cóż, jeszcze no, można powiedzieć, że już najgorsze jest za tobą, przed nami chyba ciągle jeszcze w Polsce i w Europie jeszcze to, ta rozwojowa sytuacja, więc chyba obaj będziemy apelować, żeby jednak, żebyśmy jednak zostali w domach, wychodzili tylko w celach niezbędnych i, i dbali o siebie i o swoich bliskich.
Tak, tak. Tak, dokładnie. Apelujemy o to, żebyście zostali w domu.
Mm. Także Szczecinie, informacje od Activate Szczecin i Szczecińskiego Klubu Azji, zostańcie w domu. <laughs> Trzymajmy się tej akcji. Powtórz jeszcze raz, nie było słychać.
Aktywujcie się w domu.
O, świetne hasło. Bądźmy aktywni w domu. Dziękuję Ci, Krzysztofie, za rozmowę. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i, i, i Twoją partnerkę. Będziemy w kontakcie. Wielkie dzięki za rozmowę.
Dziękuję również.